Cześć, witajcie. <clears throat> Dzisiaj Renault Koleos w najnowszym wydaniu dwa zero D C I sto dziewięćdziesiąt koni w wersji Initiale Paris z wszystkimi pakietami, jakim można było go doposażyć. Zapraszam. Tak więc ruszyliśmy w drogę naszym dzisiaj prezentowanym samochodem. Przypominam, Renault Koleos Initiale Paris maksymalnie dopakietowany. Kiedyś, jak powszechnie było wiadomo, Initiale Paris to były te najbogatsze wersje w Renault. Zresztą tak jest do dzisiaj. Przy czym dzisiaj, jak zamawiasz sobie Initiale Paris, to nie wszystko jeszcze jest w standardzie, jeszcze trzeba pewnych rzeczy kilka dobrać, żeby wersja była maksymalnie doposażona. I takim właśnie samochodem maksymalnie się doposażonym się poruszamy. Co tu jeszcze o, oprócz ponad standardu w tym samochodzie? Proszę spojrzeć, tu jest przycisk podgrzewania przedniej szyby i on występuje w pakiecie zimowym. Pakiet zimowy do Initiale Paris musiał być domówiony. Oprócz tego, co oczywiste, jest podgrzewanie przednich foteli, ale także podgrzewanie tylnej kanapy. Poza pakietem zimowym tylna kanapa nie jest podgrzewana. Co tu jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No to Solar Dach, który również pomimo najwyższej wersji Initiale Paris wymagał dopłaty, a także inne felgi, które zostały domówione i inny wzór skórzanej tapicerki foteli. Jak przystało na topową wersję, a ta niewątpliwie taka jest, Koleosa, no to wracając jeszcze do foteli, to oczywiście, że przednie są podgrzewane, oprócz tego są wentylowane, no to już nie jest tak oczywiste wśród popularnych samochodów. Do tego są w pełni elektrycznie regulowane, no i jeszcze mają masaż. No ale żeby nie było tak słodko, to za chwilę Państwu pokażemy spalanie. Producent deklaruje, że w tej wersji silnikowej, więc dwa litry D C I sto dziewięćdziesiąt koni, samochód spala sześć przecinek cztery litra oleju napędowego średnio na sto kilometrów. I jak to zawsze z zaleceniami czy, czy danymi podawanymi przez producenta, no nie do końca tak jest, bo proszę spojrzeć, co prawda samochód jest świeżynką, bo mamy luty, a on był w grudniu odebrany z salonu.
Zbliżasz się do fotoradaru.
Aktualny jego przebieg to cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem kilometrów i Maciej, który jest jego właścicielem, od razu gorące podziękowania od nas dostaje za użyczenie nam tego samochodu do testu. Ale wróćmy na chwilkę do spalania. Proszę spojrzeć. Licznik nie był kasowany od początku.
Czyli średnie jego spalanie aktualne od momentu wyjechania z salonu to dziewięć przecinek sześć litrów. Troszkę można go usprawiedliwić z tego względu, że wszystkie swoje trasy on generalnie pokonuje w mieście. No a do tego mamy sezon zimowy, proszę spojrzeć, dzisiaj w momencie kręcenia tego vloga jest minus trzy, w nocy było minus dziesięć. Także można nieco usprawiedliwić ten zużycie paliwa, aczkolwiek do sześć przecinek cztery deklarowanego przez producenta to raczej tym samochodem zbliżyć się nie da. No powiem tak, przejechaliśmy kilkanaście kilometrów. Samochód bardzo płynnie się prowadzi. Specyficzny dźwięk do nas dobiega, nie jest to może dźwięk jednostki napędowej. Jest tu skrzynia biegów bezstopniowa czy, czy jednostopniowa, tak zwana przekładnia C V T. I tak jakby tą skrzynię było słychać. Tak specyficzny dźwięk dociera do uszu. Jeżdżąc takimi samochodami z skrzyniami C V T, to takie rzeczy mają miejsce. Tak to też w nim po prostu słychać. Poza tym delikatny szum wiatru, słychać to wewnątrz, nie ma żadnych nadmiernych hałasów, podróży się bardzo komfortowo. Żebyśmy wiedzieli, z jaką wersją mamy do czynienia, to proszę bardzo, na dole kierownicy oczywiście logo Initiale Paris. Renault się chwali, że w tym samochodzie cała skóra to nie jest jakaś tam ekoskóra, tylko wszystko to jest naturalna, skórzana tapicerka i powiem, że bardzo dobrze ta kierownica leży w dłoniach. Ręce się nie pocą, tutaj jest ładnie perforowana. Jeśli chodzi o wykonanie deski rozdzielczej, to również, co prawda, te struktury tutaj na górze deski są stosunkowo twarde, ale jakość materiału bardzo dobra w dotyku, jakość montażu również. Oczywiście logo firmy Bose, która tutaj zainstalowała swój sprzęt nagłośnieniowy w tym samochodzie. Drobiazgi też znajdą swoje miejsce w tym samochodzie. Jak na bogatą wersję przystało, a ta niewątpliwie taką jest. To ambientowe podświetlanie. To tutaj taka półeczka przed dźwignią zmiany biegów, z, oczywiście z ładowarką indukcyjną. Tutaj takie ładne uchwyty dla kierowcy i pasażera. Tu już jest materiał bardzo miękki, bardzo wysokiego gatunku skóra i pięknie, ładnie poprzeszywana. Tutaj ten materiał deski rozdzielczej, tu jest niby miękki, górą jest troszkę bardziej twardy, aż nie jest najgorszy w dotyku. Tu taka wstawka przypominająca karbon, dookoła otoczona aluminiową listwą. No ładnie to tu jest wkomponowane. Tutaj jest twardy plastik do góry, taki mały fragment, ale jednak jest. Tu już całkiem, całkiem nieźle w dotyku to wszystko wygląda, ładne, skórzane przeszycia. I proszę spojrzeć, co się dzieje na tunelu środkowym. Ładny, zasuwany duży schowek z uchwytami na kubki. Tu obok nas regulowany podłokietnik. W podłokietniku również dość duży schowek, proszę bardzo. Tu jeszcze można było wspomnieć, że przy ładowarce indukcyjnej są też wejścia U S B. Duże kieszenie w drzwiach, miękko wyściełane. Ładnie skórzana tapicerka na boczku drzwi, bardzo miękka w dotyku, bardzo ładnie, dobrze przeszyta. I jeszcze wracając do pakietu zimowego, o którym mówiłem wcześniej, to wieniec kierownicy też jest podgrzewany, a to w dużej mierze zasługa pakietu zimowego. Bez pakietu zimowego ta opcja była dodatkowo płatna.
No słuchajcie, i to co o tym samochodzie mówią, że generalnie ten słupek A jest bardzo szeroki i on trochę utrudnia widoczność, to jest racja. Gdy próbuję coś dojrzeć z lewej strony, a jeżdżę dookoła ronda, to ten słupek przeszkadza. No udało się nam jakiś mankament w tym samochodzie znaleźć. To, co mówią inni, czy, czy piszą inni, mają rację. Ten słupek rzeczywiście jest szeroki, zajmuje sporo, czy zabiera sporo widoczności. I tradycyjnie zmierzamy w kierunku drogi S jedenaście, żeby Państwu pokazać dynamikę tego samochodu. Już jesteśmy na zjeździe z wiaduktu, mała chwilka i zrobimy pokaz dynamiki. Proszę bardzo, włączamy się na drogę S jedenaście, pedał w podłogę i samochód ma w tej skrzyni wirtualne stopnie. Proszę bardzo, prędkość obrotowa wzrasta mniej więcej do trzy i pół tysiąca i dopiero wtedy następuje jakby zapięcie kolejnego przełożenia, co oczywiście nie jest prawdą, bo ta skrzynia nie ma przełożeń. To, co mówiłem wcześniej, to jest skrzynia bezstopniowa. Proszę, spójrzmy teraz na licznik. Podróżujemy z prędkością sto dwadzieścia na godzinę. Prędkość obrotowa silnika utrzymywana mniej więcej na poziomie dwóch tysięcy obrotów na minutę. Spójrzmy jeszcze na chwilowe zużycie paliwa w tym momencie. Ustabilizowałem prędkość na stu dwudziestu, żeby nie ruszać pedałem gazu. I aktualne średnie zużycie na poziomie siedem jeden siedem dwa sześć dziewięć litra. Myślę, że jadąc w trasie z taką prędkością, to jak najbardziej jest możliwe do osiągnięcia. Jak Państwo widzą, w prawym narożniku tutaj licznika, tu jeszcze możemy sobie też różne opcje na wyświetlaczu konfigurować. Proszę bardzo, aktualne wskazanie wykorzystania mocy i momentu obrotowego, H P horsepower, czyli konie mechaniczne, newtonometry z prawej strony. Jadąc sto dwadzieścia drogą szybkiego ruchu, samochód w niewielkim stopniu wykorzystuje swoje możliwości. Dalej jeszcze nam pokazuje, ponieważ ma napęd na cztery koła, którą oś aktualnie napędza. To, co teraz widać, sto procent napędu przekazywane na przednią oś, zero procent na tylną. To się diametralnie zmienia. Jak mamy jakąś śliską nawierzchnię, wtedy wiadomo, rozkład momentu może być nawet pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Co tu jeszcze? Tu jeszcze wskazuje nam cel w nawigacji, ale aktualnie nie mamy w nawigacji żadnego celu wpisanego, więc po prostu jest ta strzałeczka przekreślona. Tak to wygląda. Na wyświetlaczu również bardzo wiele funkcji można o tym samochodzie się dowiedzieć czy przeczytać. Proszę spojrzeć, podróżujemy drogą pozamiejską i ta bezstopniowa przekładnia mniej więcej cały czas utrzymuje obroty silnika na poziomie tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, niekiedy nawet tysiąc dziewięćset. Można by powiedzieć, że to nieco wyżej niż konkurencja. Konkurencja z kla-, bardziej klasycznymi czy dwusprzęgłowymi skrzyniami biegów w cudzysłowie jedzie zawsze z niższą prędkością obrotową, poniżej tysiąc pięćset obrotów na minutę. Tutaj generalnie zawsze jest to powyżej tysiąc pięćset obrotów na minutę. Proszę jeszcze spojrzeć, jak mocno rozbudowane w tej wersji jest to menu w tym Koleosie.
Sporo funkcji, bardzo dużo. Pojazd, system, telefon, aplikacje, multimedia, nawigację, czego byśmy nie chcieli. O, mnie tu interesują fotele, bo to co mówiłem, one są z masażem. Chcę sobie zapuścić masaż, bo nigdy jeszcze nie jechałem renówką z masażem fotelu, tonizujący. Bardzo fajnie. Relaksujący. No, ten tonizujący dla mnie lepszy, ale spójrzmy jeszcze, jaki jest lędźwiowy. Mam problemy z lędźwiami. O, fantastycznie. Oczywiście tego się nie da przełożyć na format audio czy wideo, bo przecież to, to są moje plecy masowane, ale muszą mi Państwo wierzyć na słowo, że całkiem fajnie, całkiem fajnie ta renówka to robi. Także tu jest bardzo mocno rozbudowane menu, można by się tutaj bawić bardzo długo i godzinami o tym rozmawiać, ale nie w tym rzecz. Chciałem tylko pokazać, żeby było widać, o czym mówimy. Komputer pokładowy również mocno rozbudowany, średnia prędkość, dystans, no to wszystko było widać już wcześniej. Także mnogość funkcji bardzo duża na pokładzie tego Koleosa. Jak Państwo widzą, Renault ma też coś takiego jak ekoszkolenie. Nie tylko Renault, zresztą inni producenci też, ale Renault to proszę bardzo na przykładzie Koleosa pokażmy, jak to wygląda z ekojazdą. No więc Maciej, właściciel, jak Państwo widzą, nie jeździ przesadnie ekonomicznie, bo na pięć możliwych gwiazdek ma tylko dwie bądź dwie i pół gwiazdki zielonej. Ale to, co nam mówił, zanim nam przekazał samochód, że generalnie jeździ po mieście, no i okres zimowy, więc nie dziwmy się, że przez samochód jest tak nisko oceniany. Proszę spojrzeć jeszcze raz. Przebieg całkowity cztery tysiące siedemset kilometrów, dziewięć sześć średnie spalanie i od samego początku dystans przejechany bez zużycia paliwa to siedemset osiemdziesiąt jeden kilometrów. To jest dystans przejechany wtedy, gdy po prostu zdejmujemy nogę z gazu, więc gdy samochód toczy się siłą bezwładności. I spójrzcie, mam kartę do tego wozu przy sobie. Z kartą jestem blisko drzwi, próbuję wejść do samochodu i co ciekawe, nie mogę otworzyć drzwi. Tu jest taki mały czarny przycisk. Należy go przycisnąć i dopiero wtedy drzwi otworzyć. Też byłem zdziwiony. Generalnie inne samochody tak nie mają, no ale to taka może specyfika renówki. Rzućmy okiem do bagażnika o pojemności czterysta dziewięćdziesiąt osiem litrów. Myślę, że dla dwóch osób, a Maciej jeździ generalnie w dwójkę, no teraz małym dzieckiem w trójkę, to w zupełności wystarczy. Tu mamy roletę, po zwinięciu rolety, proszę bardzo, tak wygląda przestrzeń bagażowa główna. Pod spodem jest drugi bagażnik, można powiedzieć, że schowek na drobiazgi. I jeszcze niżej trzeci. Co ciekawe, tu nie ma koła zapasowego, tylko subwoofer zestawu audio. I tradycyjnie rzućmy okiem pod maskę. dwa litry D C I, znana jednostka napędowa Renault. Oczywiście wszystko lśni, bo to wszystko ma dopiero sześć tygodni. sto dziewięćdziesiąt koni, trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Do napędu tego samochodu w zupełności wystarczy. Patrząc tutaj na lampę, to oczywiście lampa full L E D. Z tyłu również są lampy full L E D, ale co ciekawe, kierunkowskaz z tyłu jest nie L E D owy, a za pomocą zwykłej żarówki realizowany, także zawsze warto jakąś żaróweczkę ze sobą na wszelki wypadek mieć. Może jeszcze nie w nowym aucie, ale nieco później.
Widzą Państwo tu oczywiście, z kim mamy do czynienia. Initiale, tak samo na kierownicy ten napis Initiale Paris i tak samo czym się różni rok dwa tysiące dwudziesty od dziewiętnastego, że ma prostokątne halogeny. dziewiętnaste mają okrągłe i dziewiętnaste nie mają napisu Initiale i Initiale Paris na kierownicy. To jest dopiero od roku dwudziestego. Miejsca w zupełności do mnie wystarcza. Pamiętacie, metr osiemdziesiąt osiem. Siedzi się tu nawet wyżej jak z przodu. Kanapa podgrzewana, to już mówiłem. Tu dodatkowy nawiew do pasażerów z tyłu. Oczywiście gniazda U S B dodatkowo. Z takich jeszcze ciekawych rzeczy to tylne oparcia, czy oparcia tylnych foteli również są regulowane, a to myślę, że rzadkość. Zaraz to pokażę. Proszę bardzo, można sobie kanapę regulować, tamten fotel osobno z prawej strony, a tu z lewej strony cała kanapa. Czy bardziej, czy mniej, czy ją można rozłożyć, ale ma kilka pozycji regulacyjnych. Czy ktoś woli bardziej w pionie, czy bardziej sobie woli w cudzysłowie leżeć, to wszystko sobie może do siebie dostosować. Jak chodzi o ilość miejsca z przodu, to dla mnie bardzo wygodnie. Dosyć daleko sobie odsunąłem fotel. Siedzi mi się bardzo wygodnie. Proszę spojrzeć, jak ogromna przestrzeń na kolana nad głową, pomimo że mam czapkę i tu jest roleta od dachu. Miejsca jeszcze spory zapas. Na szerokości ramion również szeroki tunel środkowy, więc można swobodnie sobie we dwóch dzielić podłokietnik. Bardzo, bardzo wygodne. Tu oczywiście listwa Initiale Paris. Tutaj sterowanie tego w pełni elektrycznego fotela. I spójrzcie jeszcze, jakie bardzo ładne przeszycia tych foteli. Może Bartku, proszę, pokaż to kamerą. <clears throat> To tobie też Maciej specjalnie zażyczył. No tak jak w aucie klasy wyższej, tak przeszyte bardzo ładnie fotelem. Mamy zimę, a samochód ma napęd na cztery koła. Nominalnie przy normalnej jeździe po suchym asfalcie przenosi sto procent momentu obrotowego na przód, a zobaczymy, czy jest w stanie albo ile przenosi na tył w momencie śliskiej nawierzchni. W tej chwili stoimy na mocno zaśnieżonym, śliskim placu. Oczywiście tu możemy jeszcze kilka opcji napędu sobie wybierać. W tej chwili ma cztery na cztery napęd włączony, ale z opcją auto. Można mu wybrać lock, czyli zblokowany napęd na wszystkie cztery koła. I za chwilę ruszymy. Skrzynia na drive. Zobaczymy, ile procent momentu obrotowego przenosi na przednią oś, a ile na tylną. Proszę bardzo. Pedał w podłogę. Proszę bardzo. W opcji lock przenosił pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zrobimy tą próbę jeszcze raz. Z opcją auto zobaczymy, czym się różni. I teraz zrobimy drugą próbę. W opcji lock, co było widać, przenosił moment równomiernie, pięćdziesiąt procent na przednią oś, pięćdziesiąt procent na tylną oś. Zachowywał się wręcz jak rasowa terenówka. Oczywiście ten samochód rasową terenówką nie jest, to jest powiedzmy pseudoterenówka, ale napęd cztery na cztery jak najbardziej na ośnieżonym placu nam pomaga. I teraz spójrzcie, mamy cztery na cztery załączone, ale w opcji auto. Jak się zachowa auto na śliskim placu?
Przenosił siedemdziesiąt pięć dwadzieścia pięć i maksymalnie w kilku próbach udało nam się uzyskać siedemdziesiąt do trzydziestu, inaczej nie dało nam się uzyskać. No i co? I trochę sobie pojeździliśmy dzisiaj pół dnia tym naszym Koleosem. Trzeba by go troszkę podsumować. No powiem tak, niewątpliwie samochód ładny, bo pamiętacie, ci co wszyscy pamiętają, a zakładam, że fani motoryzacji pamiętają, jak wyglądał Koleos jeden, to w porównaniu z tym był pokraczny. To już nie da tego powiedzieć. Ten samochód bardzo wyładniał. Nazwa została, samochód jest większy, bardzo ładny samochód. No jakie mankamenty? No mankamenty to to, co może widzieliście, ten szeroki słupek A, no nieco przeszkadza, ale w momencie jak chcesz skręcić w lewo, czy jedziesz gdzieś po łuku, na przykład po rondzie, tak jak ja jechałem, no przy jeździe na wprost to on nie przeszkadza, no jakiś to mankament jest. No spalanie jak to spalanie, zawsze pokazujemy, jest wyższe niż to, co podaje czy deklaruje producent, ale to norma, przy czym troszkę należy go usprawiedliwić. Jest mróz, jeździ po mieście jego właściciel nim i jest zima, więc sześć cztery a dziewięć sześć to spora różnica, ale zakładamy, że jak się zrobi cieplej i wyjedzie w trasę, no to powiedzmy będzie oscylowało w granicach siedmiu ośmiu, tak jak można poczytać w prasie, myślę, że to jest wiarygodne. No co, fajny napęd cztery na cztery, nie jest to napęd stały, ale to co mogliście zauważyć na śniegu bardzo ładnie się odpycha. Trakcja na śniegu znakomita, a zimę mamą, więc to na pewno jest przydatne. Wykonanie tego samochodu znakomite, można by powiedzieć, że Renault auto popularne, a ociera się o klasę premium. Wyposażenie Initiale Paris jeszcze lepsze, tu już wszystko, co tylko można było mówić, jest domówione, więc rzekłbym, że wyposażenie jest wręcz luksusowe jak na tą klasę samochodów. cztery sześćdziesiąt siedem długości, metr osiemdziesiąt cztery szerokości. Samochód optycznie wydaje się większy, wewnątrz bardzo przestronny. Bagażnik myślę też dla dwu- czy czteroosobowych rodzin w zupełności wystarczy, także całkiem nieźle. No a półka cenowa jest niższa niż auta klasy premium. Prosicie mnie często o suwy, ale z nieco niższej półki cenowej niż te, które często prezentujemy, więc dzisiaj takie auto zostało zaprezentowane. Chcącym kupić takie auto polecam. Innym, którzy jeżdżą mniejszymi samochodami, taki samochód życzę z tym wyposażeniem. Państwu dziękuję za uwagę. Maciejowi jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za użyczenie tego wspaniałego samochodu do testu już w sześć tygodni po odebraniu go z salonu i do następnego. Cześć.